Choć wspólnie muzykują już pół dekady, a na koncie mają własną płytę, dopiero teraz po raz pierwszy będzie można wysłuchać ich twórczości na żywo.
Już w sobotę o godzinie 18:00 w Teatrze Sztuk w Jaworznie zapraszamy na debiutancki koncert zespołu AXIII. Debiutancki i o tyle specyficzny i szczególny, że debiutancki po niemalże 5 latach, czyli pół dekady od zawiązania zespołu. Jest to muzyka z pogranicza rocka, metalu, alternatywy i muzyki elektronicznej. Jest to, tak jak powiedziałem wcześniej, koncept album, czyli to nie są tylko takie po prostu piosenki. To jest cała opowieść muzyczna, ubrana w formę właśnie albumu piosenek, utworów muzycznych, gdzie jest normalnie fabuła, historia o kreacji i zniszczeniu, taka zakrawająca troszkę o takie sfery sacrum i profanum. Myślę, że każdy uważny słuchacz tą historię zrozumie i dużo z niej wyciągnie dla siebie.
Nieznany mi cud, nieznane mi życie, spowity w półmroku własnego jestestwa.
Muzycy od lat zaangażowani są w jaworznicką scenę alternatywną, rockową i metalową.
Wcześniej udzielaliśmy się w takich projektach jak Tirast, Jerry's Fingers, Trip czy Malafides, więc jesteśmy, powiedzmy, dość doświadczoną bandą <laughs> czy grajków. I fajnie rzeczywiście poświęciliśmy sporo czasu, 4 lata na opracowanie i wydanie albumu koncepcyjnego, który Państwu publiczności w sobotę cały odegramy, zagramy. Jest to dzieło dojrzałe, przemyślane, dość ambitne, ale też mające ze sobą fajne, ciekawe emocje.
Koncert poza dostarczeniem muzycznych doznań jaworznickiej publiczności ma także wymiar charytatywny.
Na koncert zapraszamy tym bardziej, że jest to koncert charytatywny. Całkowity zysk z koncertu będzie przeznaczony dla Fundacji Koty z Kociej z Jaworzna. Podczas koncertu również będzie obecni wolontariusze Koty z Kociej. Będzie można po prostu dokonać składki, zrzutki na cele fundacji.
Czas szkła, błysk reakcji, ćwierć sekundy, może mniej. Brunatna maź, rozlana w klatce, brudny początek życia cud.